Ahoj Milan.
Ahoj.
Som nowinar Radia Kraków.
A ja jestem pilotom samolotu. Robię mapy i robię zdjęcia zo samolotu.
Mój rozmówca Milan Paprčka przyjechał wraz z Janą Gąsiorowską z domu Udiczową i Ľubošem Vyskočem. Witam Was serdecznie.
Ahoj, Janko.
Ahoj, Janko.
Porozmawiamy dzisiaj o projekcie, który się nazywa Powiat Gorlicki z nieba, ale wcześniej strasznie mnie to ciekawi, co ty masz za koszulkę?
To my wolamy mapiczko. To jest malowane triczko, triko.
To jest malowana podkoszulka.
I to jest mapa?
To jest mapa Tatier, mapa malowana. My tak malujemy mapy.
Wszystko to wychodzi z tego latania i fotografowania, bo podstawą do zrobienia, do wykonania takiej mapy to jest zdjęcie lotnicze, na podstawie której malarz namaluje ten teren.
Jeszcze przed pandemią ukazał się album Powiat Nowosądecki z nieba. A teraz cała trójka moich rozmówców jest przed nowym wyzwaniem przygotowania następnej książki Powiat Gorlicki z nieba. Czym fotografujesz? Czy dronem, czy samolotem?
Samolotem to jest väčšia zabawa.
A jakich samolotów używasz?
Latalem na słowackich samolotach Viper S D cztery a i Skyper G T dziewięć, ale rok temu sprzedałem je tutaj w Polsce. Jeden pierwszy do Wrocławia i jeden do Babic pod Warszawą.
Milan latał na słowackich samolotach, ale niedawno sprzedał ich tutaj w Polsce właśnie, <laughs> więc teraz latają we Wrocławiu i w Warszawie.
A w książce Powiat Nowosądecki z nieba można zobaczyć samoloty. To te?
No tak, to właśnie na początku książki są wyobrażone wszystkie modele, na których latamy i z których robimy zdjęcia.
Co cię uderza w krajobrazie Polski?
W Polsce, zwłaszcza na rolnictwie, widać, że w Polsce w socjalizmie nie było zjednoczonych tych poli. Prywatna własność ziemi tutaj pozostała. Nie ma ogromnych jednostek pol, ale każdy właściciel dba o swoje. I to z góry, z nieba wygląda o wiele piękniej, to bardziej różnorodny krajobraz. Krasny widok.
Co poza tym, poza tą malowniczością pól?
Bardzo interesowałem się polskimi kościołmi. Te nowsze mają zupełnie innej architekturę niż słowackie czy czeskie. Są ładnie różnorodne. I w powiecie gorlickim było dla mnie piękne Jezero Klimkowskie, bardzo ładne. W Bieczu rynek główny, drewniany kościół w Rożnowicach Miasto Gorlice też rynek główny, kościół i pustki w Luźnej. Tam ten cmentarz wojenny, to są dla mnie najpiękniejsze widoki w gorlickim powiacie.
Ľuboš, ty razem z Milanem latasz i fotografujesz?
Nie, nie, ja nie jestem fotografem. Te zdjęcia działają koledzy. U nas to funkcjonuje tak, że jest to taka dwuosobowa ekipa. Pilot i obok niego siedzący fotograf. I te ludzie są nawzajem wymienicielni. Czyli kiedy dziś lata fotograf jak fotograf, to jutro może latać jak pilot. I to jest bardzo ważne dlatego, żeby te zdjęcia wyglądali tak, jak wyglądają, czyli profesjonalnie. I jest bardzo ważna współpraca tych dwóch osób.
Jana Udiczowa jest koordynatorką tego projektu, absolwentką polonistyki na Uniwersytecie w Preszowie. Zdjęcia już zostały zrobione, co dalej?
Tak, zdjęcia już mamy zrobione, teraz przygotowujemy książkę, teksty i wszyscy miłośnicy ładnej fotografii, wszyscy ludzie z Gorlic mogą wziąć udział w przygotowaniu tej książki.
A w jaki sposób? Przecież nie polecą.
Mogą nam wysyłać ciekawostki, mogą nam wysyłać również jakieś swoje fotografie, swoje pomysły, co moglibyśmy umieścić w tej książce.
Na Słowacji my sme zrobili dwieście tytułów. Na Słowacji i w Czechii. A toto jest zaczątek w Polsce. My mamy edycję kniżkową Słowacja z nieba, Czesko z nebe i teraz je Polska z nieba štartuje.
Czyli na wiosnę możemy się spodziewać, że ukaże się nowa książka.
Jednak to będzie trwać trochę dłużej, dopiero w ciągu lipca książka ta będzie dostępna dla publiczności, ale jestem przekonana, że będą czytelnicy cieszyć się na takie ładne wydanie.
Tego wam życzę. A na koniec, Milan, jeszcze zapytam o te mapy ręcznie malowane. Jana i Ľuboš pochodzą z Bardejowa, a ty, Milan, z Bańskiej Bystrzycy. Tam niedaleko jest Muzeum Map. Maczałeś w tym palce?
To jest nasze muzeum map, to jest jedyne muzeum map w Słowacji. Także keď dojdziecie na Niarty, na Donovaly, tam veľa Polaków chodzi, tak przyjechajcie i do Muzea Map.
W jakiej miejscowości się mieści? Bo to wieś.
Je to Kynceľová, je to przy Banskiej Bystrici.
Niedaleko od miasta.
No, je to spojené s mestom, to je tak pół kilometru.
Dziękuję za rozmowę, życzę wam powodzenia i do zobaczenia znowu na ziemi.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dzięki bardzo, do widzenia.